Ponad pół tysiąca uczniów z gminy Pilzno wzięło udział w warsztatach i prelekcjach pod hasłem „Ze sztuką na Ty”. To inspirujące zajęcia, podczas których młodzież poznała malarstwo na przestrzeni wieków w kontekście twórczości artystów regionalnych. Podczas lekcji każdy mógł wyrazić siebie za pomocą różnych technik plastycznych.
Bardzo jest fajnie, kreatywnie.
Zajęcia uważam za bardzo fajne, przyjemnie się rysuje i uważam, że są bardzo pożyteczne, można się wielu rzeczy nauczyć, szczególnie sztuki.
To jest dobra szansa, żeby eksperymentować z swoimi talentami, których jeszcze nie odkryłeś, i jest to naprawdę fajnie. To jest szansa, żeby użyć inne formy artystyczne, że można malować, rysować, kolorować. Bardzo fajnie jest.
Bardzo się cieszę, że możemy brać udział w tym projekcie. Ja tu na początku powiedziałam młodzieży, że być może odkryją swoje talenty, które gdzieś tam drzemią w nich, a są jeszcze właśnie nie, nieodkryte. Jestem wdzięczna tutaj towarzystwu, że nasza młodzież może uczestniczyć właśnie w tych, w tych warsztatach, poznając twórczość również naszych tutaj regionalnych artystów, no i też sami mogą uczestniczyć.
Na artystyczne zajęcia zaprosiło Towarzystwo Przyjaciół Pilzna i Ziemi Pilźnieńskiej we współpracy z Muzeum Regionalnym. Program sfinansowano ze środków projektu Działaj Lokalnie.
Myślę, że dajemy uczniom możliwość przekazania swojego odczucia malarstwa, odczucia sztuki. To potem może procentować tym, że wśród dzieł mistrza, mówimy tu o Stanisławie Westwalewiczu, zawiszą, zawisną dzieła tutaj uczniów z poszczególnych szkół, którzy właśnie będzie można porównać, jak dzisiejsza młodzież, jak postrzega świat poprzez dobranie swoich możliwości, poprzez tutaj wyrazy tego przekazu przy użyciu odpowiednich tam materiałów, czy to kredka, czy to ołówek, czy to, czy to węgiel, czy to jakieś inne formy przestrzenne, bo też takie widzieliśmy. I to wszystko dotrze do naszego, do naszego muzeum i to spróbujemy też wyeksponować jako cie-, taką ciekawostkę, że widz, który będzie obcował z dziełami Stanisława Westwalewicza, poważnymi dziełami mistrza, będzie mógł spojrzeć na, na to, co tworzy dzisiejsza młodzież ze szkół podstawowych i średnich. No i da to pewien taki obraz, <laughs> że tak powiem, rzeczywistości obecnej.
Finałem wszystkich działań będzie wystawa poświęcona Stanisławowi Westwalewiczowi, który utrwalał na swoich płótnach plenery oraz architekturę Pilzna.
Finałem projektu będzie wystawa dzieł Stanisława Westwalewicza, artysty, który bardzo mocno jest związany z ziemią pilźnieńską. Jego spojrzenie na świat zewnętrzny, jego wyraz artystyczny, jego techniki i formy Malarstwa, ale w towarzystwie prac wykonanych przez młode pokolenie mieszkańców Pilzna. I, I tak jak przez cały okres projektu badaliśmy podejście do sztuki, do fundamentalnych dzieł z poszczególnych epok y, historii malarstwa, y, tak teraz prezentować będziemy to podejście do sztuki, do wyraz artystyczny, y, emocje, w których sztuka wywołuje w młodym pokoleniu y, mieszkańców naszej ziemi.
Warsztaty pod hasłem Ze sztuką na Ty przeprowadzono w jedenastu szkołach z gminy Pilzno, podstawowych oraz średnich. W sumie trzydzieści osiem klas jest już ze sztuką po imieniu.